Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na Projekt Zero kolorówkowe. Jest to wrześniowe, także zapraszam. Normalnie nie umiałam <laughs> nawet nic powiedzieć, bo jestem tak podekscytowana, bo zużyłam naprawdę cztery produkty, także to jest naprawdę bardzo dużo w porównaniu do tego, ile zużywałam w poprzednich miesiącach. Ale to też z tego względu, że mocniej do nich przysiadłam, też się często malowałam, mimo tego, że miałam urlop i tak dalej, i tak dalej, to się malowałam dużo częściej. Także co, zaczynamy. Bo powiem Wam, tych zużytych kosmetyków w tym miesiącu, myślę, że, znaczy ogólnie w tym kwartale, że tak powiem, od czerwca do teraz, w projekcie Denko kolorówkowym zobaczycie, że naprawdę było tego sporo, jak na mnie. <laughs> Także co, zaczynamy. Zaczynamy od różu, który zużyłam, Manhattan. Powder Rouge Tender Touch, bardzo fajny róż. Już go później pod koniec troszkę drobniłam sobie. Widzieliście, jak on był mniej więcej, jak on wyglądał mniej więcej w poprzednim miesiącu. No i tak oto sobie go zużyłam. Troszkę sobie go drobniłam, nakładałam pędzelek. Też wiadomo, jak się trochę zdrobniło, to trochę więcej wchodziło w ten pędzel. No ale zużyłam, nie? No zużyłam. Będę za nim tęsknić? Nie. <laughs> Także do projektu Denko leci. Dalej Maybelline Perfector zużyłam w sumie, mam dwa takie opakowania i oba w sumie zużyłam. Jest to Perfector 4 w jednym Glow Makeup. Czemu ja wam w ogóle zdradzam, <laughs> co zużyłam? 0,5 Fair Light Cool. Słuchajcie, to był kolor dla mnie trochę za ciemny, trochę za bardzo. Wiadomo, umiałam sobie go uratować jakoś korektorem, czy jakimś tam pudrem, także to było spoko. Wiem, że wielu osobom nie podoba się tutaj ten aplikator, no ale to możecie zawsze ściągnąć i sobie wydobywać tak, jak Wam będzie wygodnie. Ale ja lubię tą bazę, podkład, rozświetlacz, wszystko to jest BB cream, także ja tego używam jako podkład i liczę to jako podkład. Kolejny produkt. Zużyłam Miracle Pure podkład. Kolejny podkład. Bardziej taki tint. Było to takie właśnie takie kapsułeczki z kolorkiem, które właśnie pod wpływem masowania, na przykład na dłoni miał ten kolor. Ja bardzo nawet polubiłam ten produkt w momencie, jak już mi się kończył. Bardzo fajny produkt. Całkiem. No, ale podkład zużyty kolejny. Bardzo mnie to cieszy. Bardzo, bardzo.
<clears throat> No i tutaj baza ze Starsów. Widzę, że tutaj jeszcze taka ciutka, ciutka lata, ale nie umiem tego wydobyć już. Jest to baza pod makijaż Stars from the Stars Evedel. Nadziana mleczna z drobinkami złota. Chyba może nie moja ulubiona, ale bardzo fajna baza. Używałam jej codziennie. <laughs> Serio, codziennie. I tutaj był zaznaczone i dlatego jest pod tą naklejką i zużyłam to raz, dwa. Będę tęsknić za tą bazą, bo ją lubię, bardzo ją lubię. A teraz sobie kupiłam, znaczy teraz, no niedawno sobie kupiłam kilka baz z Oriflame, ale tu też będzie jedna baza w projekcie nowa, ale to zobaczycie zaraz, jak przejdziemy sobie do podsumowania, mniej więcej co tam, jak tam to wygląda. Jak wiecie, nie mam zdjęć i nie będzie tych zdjęć na razie. Wrócimy do tego po nowym roku, także nie zaprzątam sobie tym głowy. Zaczniemy sobie tak nie po kolei. Iconic London, jest to Setting Spray Prep Set Glow. Bardzo fajna mgiełka. Jest jej tyle po użyciu tego miesięcznego. Także myślę, że spoko, może nie jakoś dużo, ale też mi nie zależy, żeby ją od razu zużyć. Myślę, że jak będę ją częściej używała, bo teraz mało jej używałam w tym miesiącu. Ale myślę, że jestem w stanie ją zużyć, tylko potrzebuję troszkę czasu. <laughs> Tu mam moją kosmetyczkę. Dalej był puder, którego w sumie troszkę teraz odsypałam sobie do góry i nasypałam sobie innego. W ogóle niezruszony, nie wiem, nie umiem go używać. Jest to Soft Nectarine Under Eye Powder Han ze stylizacji. Bardzo fajny, ale troszkę za ciemny, więc ja sobie go mieszam, no ale na razie go nie używam. Przesuję sobie do jakiegoś pojemniczka troszkę i będę sobie go jakoś tam w miarę możliwości używać. No. Dalej sobie weźmiemy pomadkę z Kiko Milano. Tutaj jeszcze jej jest, czekajcie, pokażę <laughs> tą ręką. Tyle. No jeszcze ją dłubię, dłubię, ale myślę, że ją zużyję. Może ją wydłubię sobie właśnie do jakiegoś pojemniczka teraz. Będę sobie jej używała częściej. Kredka, która jest tylko na pokaz, tak według mnie w ogóle jej nie używałam, w ogóle jest nietknięta. Tak samo konturówka z Temu, bo używałam sobie bardziej błyszczyków, olejków. Bardzo mało sięgałam po kredki czy produkty do ust tego typu. Jedynie tą pomadkę z Kiko używałam tak częściej.
I tyle. I teraz tutaj mam Choco Glamour. Tu są postępy, ale nie ma denka jeszcze. Jeszcze to deneczko jest bardzo daleko, bo używałam dużo tego bronzera z Bell, tego Beach Please, bo tamten już jest naprawdę na mega zużyciu, a tutaj jeszcze jest jednak prawie, no prawie cały produkt, że tak można powiedzieć. Najwyżej będzie jeszcze w przyszłym roku. Tutaj coś, co jest takie, wiecie, nie wiadomo, ile tego jest. Jest to żel z Pixi. No, używam sobie go, jest brudny. No tutaj naprawdę nie wiadomo, jak to ma wyglądać i ile tego jest. Bronzer. Tutaj też już mi się trochę go drapnęło przypadkiem, widzę. Ale tak wygląda. Bronzer z Revolution. Nie ma szans, ale jeszcze mamy 3 miesiące w sumie. Bo co teraz będzie? Październik. <laughs> Październik. No, listopad, grudzień. No, z takim przymrużeniem oka może się uda, ale wątpię, więc będzie na przyszły rok jeszcze. I tutaj mam jeszcze dwa produkty w sumie. Cherubinkę mam. Tutaj używałam może parę razy, nie więcej. A ten róż, rozświetlacz. Nie używałam go dużo, bo nie miałam takiej potrzeby, bo używałam dużo w sumie paletki od Christiana Laurenta i tam też używałam zazwyczaj rozświetlacza i bronzera. A róż używałam sobie z Manhattanu, bo chciałam go zużyć już w końcu. A tutaj, no miałam takie love-hate czasem. No i tutaj mam korektor, który na zmianę używam z jego bratem, że tak powiem. No, używam go tyle. Ale spoko. Korektor fajnie, że się używa w takim fajnym tempie. No i teraz sobie, kochani, pokażę Wam, co dodaję. I sobie naszykuję długopis zaraz, bo muszę to sobie zapisać, żeby potem nie pominąć. Słuchajcie, dodaję sobie dwa podkłady. Tylko że zużyłam dwa. Mam jeszcze ten z Giordani Gold i jakoś nie mogę się do niego przemóc, więc on jeszcze dalej jest w znaku zapytania. Jeżeli będę go używała, to spoko, a jeżeli nie, to go już po prostu też wyrzucę, bo on już jest dosyć stary, ale no. Wezmę sobie ten podkład z Brush Up, tutaj nie wiem, ile go jest, także kiedy go zużyję, wtedy będzie. Ja używam go bardzo często i teraz jakoś odstawiłam, nie wiem czemu, Misshe, a tutaj jest jej naprawdę resztkę, więc postanowiłam ją wrzucić do projektu, żeby ją zużyć. No i liczę na to, że to się zużyje w miarę szybko.
I dołożyłam sobie tutaj bazę z Bell Beauty Cocktails Frozen Strawberry Margarita. Też taka tubeczka. Jest to w miarę nowy produkt, więc postanowiłam go tutaj wrzucić. A no nuż może się zużyje do końca roku. A nie będzie w tym roku dużo, dużo tego denko. Tak mi się wydaje. Ale mi na tym nie zależy. Po prostu jeżeli zużywam, to super. A jeżeli nie, to bym była też taka wkurzona troszkę. I daję sobie puder z Claresy Care All Day. Daję taki puder. Wiem, że to jest taka funkielnówka w sumie, ale że go zaczęłam sobie używać częściej, to śmiało mogę go dać do projektu. Czemu nie? No, ja bardzo lubię ten puder. Dzisiaj też mam przypudrowaną buzię, także to jak najbardziej. No tak, kochani. No i to wszystko. Ja myślałam, że będzie dłuższy ten film, ale no wiecie, to już są takie końcówki roku, to już nie wiadomo co, też nie mam co dodawać praktycznie, takiego, co mogłabym Wam pokazać. No ale myślę, że i tak, i tak jest tego dosyć sporo, no bo w sumie razem z tymi produktami będzie 35 produktów, no 34 bez podkładu tego Giordani Gold, także wiecie, na razie jest tak, tak to wygląda. No więc super, cieszę się. Nic no, kochani, dajcie znać, jak tam wasze projekty, jak tam wasze te w sumie ostatnie miesiące roku. Czy u was też były fajne podsumowania. Ja zaraz się zabieram za nagrywanie właśnie projektu denko kolorówkowego, bo nawet jeżeli bym coś jeszcze zużyła, to sobie to wrzucę w późniejszym czasie. Oczywiście ten film zobaczycie gdzieś tam zaraz, coś tam z początkiem października, ale jeżeli bym coś tak mówię zużyła, no to będzie już to na kolejny rok. Kolejny na koniec grudnia. O, w ten sposób powiem. Nic, zostawiajcie, kochani, łapkę w górę, komentarz, subka i widzimy się w kolejnym filmie. Buziaczki. Pa, pa.